Cześć kochani, witam
<laughs>
Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Słuchajcie, ostatnio dla Was nagrałam cały vlog, piękny, dziesięciominutowy, z dużą dawką przemyśleń i, i moi drodzy, okazało się, że mój mikrofon przestał mi po prostu działać.
Witam. No. I? Po prostu tak pie***, że mikrofon postanowił, że się wyłączy. Tak mi się wydaje.
Także dzisiaj nagrywam dla Was nowy vlog. Cieszę się, że jesteście. Dziękuję też, że subskrybujecie mój kanał. Dziękuję za ponad czterdzieści tysięcy subskrypcji.
Nie ma nic.
Moi drodzy, lecimy po pięćdziesiąt. Dziękuję, po prostu
Lecimy po pięćdziesiąt. No, tak jest, moi drodzy. Zachęcam do subskrybowania.
jeszcze raz dziękuję. Dziękuję też, że wspieracie tutaj działalność. Link do donate'ów macie w opisie. Dziękuję.
W ogóle kole- kolega brata zakochał się w Najce. Panie świeć nad jego duszą.
Jestem wdzięczna za każdą tutaj złotówkę.
Ja również. Za każdą złotóweczkę prosto z serduszka.
Moi drodzy, słuchajcie, ja może zacznę od tego, że wreszcie przyszły piękne, wspaniałe, ciepłe dni, chociaż teraz akurat tutaj za oknem
Ciepłe, wspaniałe, piękne dni. Przecież w Polsce nie ma ciepłych, ciepłych, wspaniałych, pięknych dni. To znaczy, jeśli są, to następnego dnia pada. Jeśli są, to poprzedniego dnia też pada.
puka mi deszczyk w szyby, bo zaczęła być taka mała wichura razem
Mhm. No to nieźle. To nieźle słoneczna, ładna pogoda.
z burzą. Nasze ukochane, albo raczej nie
Ej, właśnie ona czasem nie gadała, że odkrywanie ramion to grzech? No tak, ale Najka już chyba sama przyznała się w którymś odcinku, że jest ladacznicą. Czy nie? Czy to po prostu mi się wydawało?
ukochane, tylko straszne wyładowania atmosferyczne
No ale widać, że na ladacznicę się już robi tutaj, patrz, kreski, e, ramiona odkryte, tutaj yy, bransoletka. Ladacznica, no i tyle.
dają sobie coraz więcej <laughs> znaków dźwiękowych. Troszkę się cykam, ja się boję burzy, ja się za dzieciaka też bałam burzy. Najlepiej po prostu burzę się właśnie przeżywa, gdy się jest w domu, no to to wiadomo, nie? Ale gdy się jedzie gdzieś samochodem, to nie bardzo, a przed chwilą jechałam samochodem.
Heh. Siwa, tak też można powiedzieć, ale już tego nie przeczytam na głos.
Słuchajcie, moi drodzy, natomiast nawiązuję do tego, że to są takie pierwsze dni, kiedy możemy skorzystać z pięknej pogody, bo ten maj to był naprawdę chłodny, to był jeden z zimniejszych majów, jakie pamiętam.
Świra, dokładnie.
Ale dążę tutaj do tego, że to jest dobra okazja, żeby wyjść sami ze sobą na randkę. I moi drodzy, dlaczego ja to tak nazywam? Dlaczego ja to mówię?
No bo nie masz z kim innym wyjść, bo nikt nie chce z tobą iść. Sen? Yy, zgadłem?
Słuchajcie, bo ja uważam, że to jest bardzo ważne.
Kurtyzana?
Niektórzy ludzie na przykład e, otaczają się na co dzień ludźmi, głośną muzyką, e, cały czas po prostu są w takiego, takim trybie różnych dźwięków z otoczenia, czy to na przykład e, po prostu miasto, e, mnóstwo samochodów, po prostu cały czas, czy jedziemy do pracy, czy wracamy z pracy, czy w pracy, są dookoła nas dźwięki i nie jesteśmy sami
Hot takes, a randki to nie randki.
ze swoimi myślami. A ja uważam, że te randki sama ze sobą to jest taki moment wyciszenia się i sprawdzenia tego, co my tak naprawdę lubimy w sobie, czego nie lubimy i jak lubimy spędzać czas.
Mhm. O, Najka, to jeśli ty się zastanawiasz na swoich randkach, czego w sobie nie lubisz, to one mogą naprawdę długo trwać.
No bo bądźmy teraz szczerzy, każdy z nas może mieć rodzinę, pracę, jakieś dodatkowe obowiązki, wychowanie dzieci, pilnowanie, nie wiem, wnucząt, a
Jebanie po ludziach, którzy nie są tacy, jak yy, powinni być, bo jak nie są, to są yy, No, szmatami albo przygłupami.
Nawet i pilnowanie kogoś po prostu ze swojej rodziny, opiekowanie się chorym, no po prostu każdy z nas ma przeróżne obowiązki domowe, czy właśnie pozadomowe. I moi drodzy, zastanówcie się, kiedy tak spędziliście chociaż dwie, trzy godziny sami ze sobą, oprócz na przykład snu. Bo moi drodzy, jest coś takiego, że niektórzy ludzie po prostu, to jest ważne, nie potrafią wysiedzieć sami ze sobą w
Ja na przykład nie, bo nienawidzę siebie.
ciszy. Kiedy byliście, moi drodzy, tak sami ze swoimi myślami, nawet i z książką, gdzieś tam na polanie, na ławce, czy to na kanapie w salonie, no zauważcie, że ciągle dookoła nas coś się dzieje. I ja dążę do tego, że ludzie powinni poznać sami siebie, bo te, my też jakby mamy coś takiego, że mamy kochać siebie, a niektórzy ludzie o
Nie, nie jestem gejem.
tym zapominają, bo niektórzy ludzie myślą, że miłość
Nie mogę, no właśnie, nie mogę kochać siebie, bo jestem mężczyzną. Nie mogę kochać siebie, bo jestem mężczyzną, więc nienawidzę siebie. Czekaj, czy jak siebie nienawidzę, to jestem idiotą? Nieważne.
do samego siebie to jest egoizm i często przeradza się ten egoizm w taką ogromną pychę.
A później w, macho, w masochizm. Eee, przeradza, się, przeradza to się w pychę. Nie wydaje mi się.
To tak nie ma wyglądać, moi drodzy, bo my mamy z siebie też sami kochać i mamy lubić swoje własne towarzystwo. Pamiętajcie, że my sami ze sobą spędzimy całe
Homofobem jesteś? Kochaj bliźniego siebie. Kochaj bliźniego jak siebie samego. Czyli skoro siebie nienawidzę, no to dobrze, że ten, że, że dobrze, że ten, że komentarze nagrywam, nie?
życie tak naprawdę. I tutaj jeszcze jedna taka ważna rzecz. Moi drodzy, kiedyś słyszałam taką historię, jak pewien
Mhm. Czyli nie słyszała. Czyli teraz będzie, yy, czyli teraz będzie myśl, ten, mówiła na bieżąco. Kiedyś słyszałem taką historię i teraz myśl, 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 lecznico.
mężczyzna wszedł w związek z kobietą i ta kobieta lubiła sama ze sobą spędzać czas, lubiła wychodzić właśnie gdzieś tam na miasto, na zakupy, na pole, na rower, lubiła sama czytać Pismo Święte, po prostu lubiła swoje towarzystwo.
Mhm. Mhm, tak, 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 pierdolenie. No. No wiadomo, wiadomo, że jak czytasz, no to Pismo Święte.
A ten
Oglądasz tam, słuchać Radio Maryja, tam oglądasz tylko telewizję, tam na przykład powiedzmy yy, telewizję Trwam, na przykład.
mężczyzna nie lubił swojego towarzystwa i gdy jej nie było obok, to on jedyne co robił, to po prostu tęsknił za nią i osaczał ją, czyli ciągle tylko weź zadzwoń do mnie, chcę cię usłyszeć.
Heja Fria.
I okej, to jest bardzo fajne, bo mężczyzna wykazywał w ten sposób zainteresowanie. Ale moi drodzy, no nie w momencie, kiedy ten galan osaczał ta biedno lipsta, ta
Co ty, kurwo, gadasz, dziucha? Ja nie rozumiem. Ja nie rozumiem.
biedno dziołcha. I ja, że to specjalnie powiedziała po śląsku, żebyście zwrócili na to uwagę, że jest coś takiego jak taka toksyczna miłość, bo gdy ludzie sami siebie nie kochają, to będą tworzyć taką iluzję związku, a raczej byśmy powiedzieli nawet wprost więzienie takie dla tej drugiej osoby, która lubi swoje własne towarzystwo.
Mhm.
Bo moi drodzy, my mamy też pamiętać, że Jezus przychodzi do nas w ciszy.
Ty ciulu.
I zauważcie, teraz
To dobrze, to dobrze. To do mnie nie ma wstępu, bo ja ciągle drę japę.
Cisza? E! O, widzicie, wystraszyłem. Czyli nie przyjdzie do mnie. Dzięki Bogu. Ups. Dzięki szatanowi.
To, co właśnie mówię, że ta samotność też się czasami człowiekowi przydaje, a nie takie
Skrada się skubany. O, jak Hitman.
właśnie, często ludzie tak robią, którzy się czują samotni, niedowartościowani, tak jakby, którzy potrzebują tak
Okno umyłeś? Nie, nie. Właśnie nigdy nie myję okien, żeby, żeby wiesz, żeby nie robić dla niego żadnej przysługi.
na siłę miłości, bo nie znajdują często jej w swoim własnym sercu i właśnie w, tak jakby przez serce nie potrafią dotrzeć do też Jezusa. Bo moi drodzy, niektórzy ludzie właśnie wchodzą w takie relacje, które później okazują
Jeśli Jezus zawsze ogląda, co, z nie, co robię, to niezły z niego zwyrol? No. Trochę ta.
się bardzo, bardzo złe i które
Dupa umyta łysy? A co? Chcesz zobaczyć? Piękny kawalerze.
tak naprawdę nie przynoszą nic dobrego, bo ludzie są wzajemnie od siebie
Ej, a Jezus to nie stalker, jak już ogląda, co robię? Hmm. Hot take. Trzeba pomyśleć nad tym.
uzależnieni. I moi drodzy, tak samo właśnie działają te wszystkie TikToki, Instagramy, YouTube. No ja wiem, że ja to was teraz tutaj mówię na YouTubie, natomiast ja to troszkę inne te treści
Ja w domu sobie zamontuję przyciemne szyby, żeby mi Jezus nie zaglądał. On widzi wszystko.
zaczynam wam przekazywać. Ostatnimi czasy nawet zauważyłam, że tak swoje własne stylizacje zmieniłam i naprawdę uważam, że dużo też pozytywnego to w moim sercu tak zmieniło. Ale bo moi drodzy, chcę tutaj tylko to nakreślić, że patrzcie, my żyjemy w bardzo szybkich czasach, gdzie TikToki po prostu niektóre mają po pięć sekund, a ludzie już mają dość i przewijają dalej
Oglądam live, a Jezus razem ze mną i cię pozdrawia, Mati. Tako? Aha, idę do sadu. No dobra, no to ten jabłek trochę przynieś.
i szukają, i wertują, i wertują. Tutaj w ogóle jakaś bardzo
Gorzej by było, gdyby nie miał okazji tego zobaczyć. Boże jedyny.
zła ostatnia informacja, że U S A zaatakowało pewne państwo, tam jakby wysłało swoje własne bomby i ciągle po prostu żyjemy w takim wiecznym strachu, co to będzie, co to będzie jutro.
No.
Nawet widziałam, że niektórzy ludzie robią coś takiego, że siedzą po prostu i szukają informacji, co, co teraz z Polską, co będzie dalej z Polską, co mówi prezydent ten, co mówi ta osoba rządząca, co ten.
No, animacja, animacja elegancka.
I dążę do tego, że my żyjemy w takim wiecznym przebodźcowaniu, a czasami
A to akurat prawda.
naprawdę warto odłożyć telefon, przestać skupiać się na tym, co dzieje się w mediach, bo media często robią taki szum, żeby ludzie się właśnie bali, bo łatwiej rządzi się ludźmi, którzy się boją, którzy
To oczywiście, ktoś tak mówił kiedyś. Oj. Ktoś tak mówił kiedyś. Czy nie jakiś malarz? Przypadkiem?
bo media często robią taki szum, żeby ludzie się właśnie bali, bo łatwiej rządzi się ludźmi, którzy się boją, żyją w strachu, nimi się łatwiej manipuluje. Natomiast, moi drodzy, ja tu tak tylko chcę wam zadać takie pytanie i proszę was tutaj, zachęcam w sumie, żebyście odpowiedzieli w
Ta, wystarczy pokazać dupę szatanowi, dokładnie.
komentarzach, czy wy kiedyś zastanawialiście się nad tym, czy kochacie sami siebie, czy lubicie swoje własne towarzystwo.
Nie.
To jest bardzo ważne, moi drodzy. Pamiętajcie, jeszcze raz to przypomnę, że Jezus przychodzi do nas w ciszy. Bądźcie czasami sami ze sobą. A akurat teraz właśnie ta pogoda temu sprzyja i dlatego o tym mówię, bo warto wyjść na jakiś piknik, do jakiegoś parku, czy to nawet i na zwykły rower, czy pójść w góry samemu, czy to właśnie z ukochaną osobą, tak żeby spędzić czas bez telefonu, bez tego ciągłego przebodźcowania, bez tego ciągłego życia tym internetem. Moi drodzy, pamiętajcie, że słońce to jest jedno z lepszych lekarstw, które mamy. Moi drodzy, taka
Okej, no dobra, bo ja pamiętam, jak ona mówiła o szczepionkach też.
Kolejna rzecz, którą tutaj chcę tak tylko powiedzieć, to w sumie chyba tak szczególnie do kobiet.
Mówię o pandemii.
Słuchajcie, ostatnimi czasy zauważam, że robię takie swoje własne filmiki, takie get ready with me.
Słuchaj ta! Szmaciury!
To jest taki moment, że jakaś ktoś tam się szykuje gdzieś tam. Na przykład niedawno szykowałam się na urodziny
Be ladacznica with me. Najlepsze lekarstwo to koks, woda, dziwki, karlice i alternatywki? Okej.
i pokazywałam krok po kroku, jak się ubieram, albo na przykład jak się z rana maluję i na przykład co robię krok po kroku i że jakiś tam krem, tego, jakieś serum, tusz do rzęs i na przykład eyeliner, chociaż ostatnimi czasy to mniej tego eyelineru używam, dzisiaj chyba pierwszy raz od jakoś dwóch tygodni, ale dążę do tego, moi drodzy, że
Ja jestem w ogóle zszokowany, jak najjjka się stoczyła w swojej wierze, nie? Że wiecie, że jak mogła stać się taką ladacznicą, nie? Kareski ma? Ramiona pokazuje? Już przestała, przestała siebie szanować. Jak mam cię najjjka szanować, jak nie szanujesz samej siebie?
dostaję często takie pytanie, no czy ty używasz S P F i w ogóle to jest takie, no wiecie, to jest ta ochrona przed słońcem, te filtry i tak dalej. No pewnie kojarzycie, jak się gdzieś jedzie do takich gorących
Szmata? Boże jedyny.
krajów, to człowiek musi się naprawdę tam smarować, bo nasza skóra by tego nie wytrzymała, wytrzymała. Ale moi drodzy, jest coś takiego, że ostatnio byłam w górach, w sumie ostatnio, no w maju, to już ponad miesiąc temu i dosyć się tam opaliłam, bardzo fajnie słońce
Bóg ją chroni przed słońcem. A nie jakiś S P F? A P D F?
świeciło, było cieplutko i tak dalej. I moi drodzy, dostałam takie pytania, jakiego używasz samoopalacza, jakiej firmy i tak dalej, jakiej marki, co to w ogóle jest, bo bardzo dobrze, dobrze tak wyglądasz na naturalnie opaloną. A ja tak po prostu zamarłam, bo
Czyli poczekaj. Ktoś zapytał, jakiego samoopalacza używasz? By the way, nikt nie zapytał. I ona to przedstawia w takiej formie, ej, jakiego samoopalacza używasz? Czyli nie można jej zadawać takich pytań? Nie, nie zadawaj mi tego pytania. Nie zadawaj mi tego pytania. Wiesz, że przesadziłeś, nie? Ktoś się pyta o ten, no samoopalacz, a najjjka, nie, wiesz, że przesadziłeś. Wiesz, że przesadziłeś. Nie zadawaj mi tego pytania.
moi drodzy, chodzi o to, że wszystkie te kosmetolożki, wszystkie te osoby działające w mediach, takie kobiety typowe i w ogóle dwudziestego pierwszego wieku, które promują w mediach, o tym mówię, właśnie tutaj jest stricte takie kobiety, które promują w mediach dbanie o samą siebie, o, o samą siebie, tak jakby o swoje własne ciało, promują używanie właśnie kremów z filtrem i cały
No. O nie. Jak one mogą?
czas o tym nadają. I słuchajcie, okej, ja to rozumiem, ale później nagle te osoby, które na co dzień używają właśnie temu, tego kremu z filtrem, polecają innym dziewczynom samoopalacze.
No.
I ja tak w sumie się zdziwiłam, bo ja nie używam samoopalacza.
No.
Ten S P F jak nałożę i w ogóle jak mi się przypomni, to go nakładam, dlatego że ja się bardzo dużo złych rzeczy naczytałam na temat tego S P F-u.
No.
Ja dużo rzeczy właśnie tak czytam, te składy i tak dalej, po prostu się boję i uważam, że zbyt wielka ochrona przed słońcem może nam szkodzić, bo uważam właśnie słońce za w pewien sposób takie lekarstwo. Oczywiście nie możemy zbyt długo na nim siedzieć, to wiadomo, że nie można w żadną stronę jakby przesadzić.
Wymyśliła sobie dramę, żeby się wygadać? No. E, S P F, szatan pali w piecu. Rozumiem.
Ale dążę do tego, patrzcie, patrzcie,
No kosmetyki są złe, no wiadomo, że to jest dzieło szatana. Bóg chciał wszystko naturalne, a szatan stworzył kosmetyki, no i tyle.
jakie to jest takie dziwne kółko. Ktoś poleca stosowanie kremu z filtrem,
No się chwali czy żali?
Pierdoli chyba.
E, mówi, że trzeba ochraniać się przed słońcem, a później używa samoopalacza, żeby wyglądać na opalonego. I chodzi o to, jak po prostu my teraz żyjemy w takich czasach, że ja po prostu byłam w szoku, bo ludzie
Co ma S P F do samopa- samoopalacza? No to Natalii zapytaj.
zaczęli mi pisać, że mam nie kłamać, że używam jakiegoś, że nie używam jakiegoś samoopalacza, bo pewnie używam, no bo jestem tak delikatnie opalona. No i jakim cudem? Przecież pewnie używam jakiegoś S P F, w sensie kremu z filtrem, a ja nic takiego nie używam. I chodzi mi o to, jak
Czekaj, co to jest S P F? Sun Protector Factor. Wskaźnik ochrony przeciwsłonecznej. Co? Czyli tak, czy...
cudem przecież pewnie używam jakiegoś S P F, w sensie kremu z filtrem, a ja nic takiego nie używam. I
Ej, ale jakie ma to... W sensie to, co ona mówi, wydaje mi się, czy to jest pierdolenie? To znaczy, dlaczego jesteś taka opalona? Pewnie używasz kremu S P F. A krem z filtrem powoduje, że się nie opalasz. W sensie S P F to nie jest samoopalacz. Dobrze myślę, czy... Czy źle zrozumiałem? Sranie w banie? Tak? Okej.
chodzi mi o to, jak to się często właśnie te młode kobiety im coś wrzyna w głowę,
Młode kobiety. Odezwała się, nie? czterdziestoletnia kobieta.
żeby w to uwierzyły i tak tworzy się taką właśnie taką
czterdziestoletnia, oczywiście nie mam nic do czterdziestolatek, spokojnie. Nie, nie czterdziestoletnia. sześćdziesięcioletnia kobieta w wieku, w ciele dwudziestopięciolatki.
otoczkę, że ochraniaj się przed słońcem, ale tu masz samoopalacz i cały czas twoja skóra nie będzie jakim, jakąś chemią nasmarowana
S P F to krem z filtrem, samoopalacz to samoopalacz. Dziękuję. S P F to ochrona przed U V, ale nie opalasz się tylko... Ale się opalasz tylko bezpiecznie i wolniej, nie spalasz skóry. Mhm. Spowalnia opalanie.
i w ogóle przecież wszystko, co wcieramy w swoją własną skórę, może szkodzić nam, a my nawet o tym
Ale może też na przykład nie szkodzić, nie?
jeszcze dzisiaj nie wiemy, bo to wszystko później może wyjść po latach. A niektóre dziewczyny to nawet były po prostu w szoku niedawno, że po prostu coś takiego może się dziać i, i że ktoś nie smaruje się
Gadanie typowej pick me girl. Tak, oczywiście, bo to jest... Ja kiedyś zastanawiałem się, kim jest pick me girl. Yy... I pick me girl... Określenie stosowane w odniesieniu do dziewczyny, która za wszelką cenę stara się zyskać uwagę, akceptację mężczyzn, często kosztem innych kobiet. Dokładnie. I to jest najjjka. Pick me girl to jest dosłownie najjjka. I wystarczy wejść na jej yy, Twittera, żeby zobaczyć, jak bardzo jest ona pick me girl. Co drugi post to jest, no... Yy, ja to yy, w ogóle nie rozumiem, dlaczego kobiety yy, nie gotują swoim mężczyznom i dlaczego nie są oddane swoim mężczyznom. Yy, kobiety, szanujcie się.
E, nie rozumiem, dlaczego kobiety nie, nie czczą swojego mężczyzny i, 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 i nie zabiegają o niego. No, ja uważam, że kobieta powinna się starać na dziewięćdziesiąt procent, a mężczyzna tylko na dziesięć procent. Kobieta może so, mężczyzna powinien sobie leżeć, może sobie leżeć cały dzień i grać na, na komputerze i, i nic nie robić, a kobieta powinna robić wszystko za niego. Kto tak też uważa?
Zbyt bardzo tym nałogowo, tym kremem z filtrem i w ogóle, że, że jak to, że będziesz stara i tak dalej. No ja chyba czasami uważam, że wolę wyglądać z wiekiem staro, niż po prostu na siłę wcierać coś w swoją skórę, a to może mieć naprawdę na mnie bardzo, bardzo zły wpływ i na moje zdrowie.
Najka, ty masz najgorszy wpływ na samą siebie, nie?
No zresztą nikt nie wie, jakie ja mam
Jak związek składa się z dwóch facetów, no to związek wtedy jest najbardziej męski, bo jest dwóch mężczyzn.
tak naprawdę wyniki badań, nie? No i moi drodzy, tutaj jeszcze taka jedna rzecz, taka mm, bardzo miła, słuchajcie, niedawno byłam u spowiedzi, właśnie stricte u tego bractwa i to był pierwszy raz w życiu byłam właśnie w takiej spowiedzi, ksiądz przywitał mnie właśnie po łacinie, a ja byłam taka przerażona, bo matko, co to będzie, ja tu nic nie rozumiem, co
No. Skibidi Toilet. Siema Hadziu, witam serdecznie.
on to mówi, bo ja mam na tych mszach trydenckich taką książeczkę, z której sobie czytam i wiem, co w danym momencie mszy świętej się dzieje.
O, dobrze, dobrze, Shiro. Człowiek potwierdza. No i bajka.
Bo jak wam już mówiłam, zaczęłam coraz częściej uczęszczać na mszę trydencką i powiem wam, że naprawdę mi się tam coraz bardziej
Pozdrawiam. Studencką?
podoba, ale dążę tutaj do tego, że byłam właśnie na takiej spowiedzi, no i ja w sumie taka zadowolona byłam, bo wiecie, wiecie jak to jest zrobić coś w życiu, coś nowego, nie? Coś, coś tak się tylko słyszy na przykład o tym w internecie, czy czytałam w jakichś książkach, bardzo fajnego też księdza spotkałam.
Nie.
I moi drodzy, naprawdę czasami warto spróbować czegoś nowego, tak po prostu mówię tutaj stricte teraz o tej spowiedzi, ale mówię o każdej innej rzeczy, tak żebyśmy ludzie sprowadzali do swojego życia taki czasami powiew świeżości, no bo ej, kiedy zrobiłeś w swoim życiu coś nowego, coś, czego na co dzień nie robisz, kiedy zrobiłeś coś nowego?
Agnieszka, pewnie, że tak.
I jeszcze tak, moi drodzy, powiem wam, że ostatnio byłam też w takim schronisku, właśnie tam na Samotni, wspinałam się w ogóle, kiedyś szłam właśnie z tym moim znajomym Markiem przez tą taką, taką ścieżką na, ścieżką na Śnieżkę szłam, natomiast tym razem skręciliśmy w pewien sposób w lewo
Ścieżką na Śnieżkę? Ja też osta- ostatnio ten ogarniałem śnie- śnieżną ścieżkę przed live'em.
i tam doszliśmy do Samotni, jak tam było pięknie, tam było po prostu jak w bajce. Ja kocham strasznie góry, ja w górach po prostu czuję się taka zrelaksowana, taka wypoczęta, mimo że się idzie i po prostu zrobiliśmy dwadzieścia sześć tysięcy kroków, to ja i tak jestem po prostu przeszczęśliwa. Później widziałam taki piękny po prostu wodospad i w ogóle ja byłam tak zachwycona tym miejscem, to było tak bajeczne, magiczne miejsce, nie, po prostu tak pozytywnie naładowana jestem i w ogóle. Moi drodzy, i tak w ogóle już na koniec wam jeszcze powiem, że znaczy, chcę to powiedzieć w pewien sposób wam, ale i też sobie.
No.
Moi drodzy, cieszcie się życia. Cieszcie
Nie.
Nie.
się z tego, co macie, nawet gdy czasami bywa naprawdę bardzo trudno, bardzo źle, gdy jakieś trudne sytuacje was czekają, trudne dni.
Czekajcie, muszę pokazać dupę diabłu.
Jestem z wami i trzymam za was kciuki. Moi drodzy, przy tej okazji też właśnie przypominam, że dziesiątego lipca o godzinie dziewiątej w Sądzie Okręgowym w Rybniku jest moja kolejna sprawa sądowa za to, że skomentowałam
O. Tak by the way, moi drodzy, nie? E, słuchajcie, ostatnio byłam na fajnej mszy. E, no, wyspowiadałem się. E, no i jeszcze tak na koniec e, będę sądzona, nie? Ale nie przez sąd ostateczny, tylko e, przez sędziego w Rybniku.
to, co zrobił Grzegorz Braun z gaśnicą w Sejmie. Jestem jedyną osobą, i to w sumie pan sam
Film tak nudny, że Mati wyszedł. Materiał tak interesujący, że prowadzący <laughs> poszedł w pizdu.
Grzegorz Braun powiedział, że jestem jedyną osobą w całej Polsce, która za to odpowiada przed sądem,
O, Grzegorz Braun. Zajebiste, w ogóle jej Twitter polega na tym, że wpisy ma tak, wpisy ma dwa typy wpisów. Ona codziennie przypomina, będę kurwa sądzona jako jedyna. Jako jedyna będę sądzona za to, że pochwaliłam to, co zrobił Grzegorz Braun z gaśnicą. To jest jeden. A drugi, no, jestem taka inna niż wszystkie. <laughs> O chuje ci idzie, nie?
której za to zostaje postawione zarzuty. Nawet pan Grzegorz Braun jeszcze za to nie stanął przed sądem, mimo że wiem,
Yy, wiesz, jak to się nazywa yy, Nike'a? Karma.
że tam mu odebrali tę immunitet i tak dalej. Wiadomo, wiadomo, że to są po prostu kolejne miesiące i tak dalej.
Mhm.
Natomiast, moi drodzy, no, dziękuję też przy tej okazji serdecznie wam wszystkim za wsparcie, za każde miłe słowo.
Nie ma problemu, nie ma problemu.
No i zrobiłam wam takiego tutaj dzisiaj luźnego live'a, tak żeby sobie po prostu porozmawiać na parę tematów, które w moim sercu grają. Moi drodzy, korzystajcie z pięknego lata. Teraz akurat pada
Piękno, no. Ja na przykład dzisiaj wstałem i było gorąco, także nie dało się oddychać. Później padał deszcz. Później wyszło słońce. Później była burza i padał deszcz. Później wyszło słońce i znowu było por, parno, duszno, bo, bo nie dało się, nie dało się oddychać po tym deszczu. Więc poszliśmy na spacer i wróciliśmy i była burza z deszczem. Ale tak poza tym to korzystajcie ze słońca.
ten deszcz i, i burza jest, to można akurat w domu przeczytać jakąś książkę. W sumie zaczęłam dla was czytać pewną książkę na temat objawień dla Polski. No i moi drodzy, myślę, że jestem coraz bliżej do tego, żeby właśnie zrobić wam tutaj o tym film, bo to taka w pewien sposób też współpraca, z której jestem naprawdę szczerze zadowolona, bo i tak bym sobie chciała ogarnąć taką książkę, bo ja uważam, że naprawdę my ludzie cały czas powinniśmy poznawać również historię, nawet pod względem właśnie objawień, tak żeby zrozumieć, czy to serio nie jest czasem tak, że to wszystko się wzajemnie uzupełnia i wypełnia.
Nie.
Moi drodzy, dziękuję wam serdecznie za każdą subskrypcję, za każdy komentarz, za każdy like w górę.
Ja też dziękuję, też dziękuję.
Dziękuję też, że wspieracie tutaj moją działalność.
Dziękuję za wspieranie.
Przypominam, że link do donate jest w opisie, jak i również w komentarzu.
Oczywiście, że tak.
Cieszę się, że jesteście i moi drodzy, do zobaczenia.
Link donate'ów. Link donate'ów również. Oj, serduszko poleciało. Trochę, trochę jak ladacznica z tym serduszkiem. Nie uważacie?